Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie. <clears throat> Tutaj Jula. I tak, zrobiłam odcinek, ale postanowiłam, że go wrzucę później. Ale jednak ten odcinek muszę wrzucić wcześniej, gdyż ten odcinek jest y, strasznie dziwny, będzie dziwny, ponieważ znacie tam pewnie Funny Bun, Funny Bunny z australijskiego M S P. A więc tak. Um, zrobiłam sobie konto, żeby zobaczyć. Znaczy, moja koleżanka mnie o tym powiadomiła. I tak, wpisuję Funny Buny. No i ona jest cały czas. Wchodzę w jej profil. Artbooki. I są dwa kolejne artbooki. Może ja pierwszy przeczytam. Moi drodzy, wy chyba nie wiecie, co znaczy słowo zawirusowany. Już wiedziałam dużo tematów o mnie na YouTube i tym podobne. Chodzi o to, że normalnie M S P będzie istnieć. Coś tam. Konta i wszystko, ale nie będzie się dać grać. Mamy dla was plus. Powrócą zakazane animki, lecz będą motywy, krwawe motywy. Czasami się będzie dać zalogować, a czasami coś tam. Administracji M S P. Czasem będą kradzione konta. Noc hakerów prawdopodobnie będzie trwać cały tydzień. Prawdziwy... Znaczy będą dostać coś chyba hakerami piszę albo coś takiego. Wszystko zacznie się coś tam. Będą niezauważane. Wirus będzie wprowadzony dziewiątego maja, ale efekty będą F, chyba efekty będą widoczne po kilku tygodniach. Mm, I szef. Żałośni jesteście. Zapytajcie sławnej M, M, Movie Star, czemu to robimy. Podpowiem wam. Ta Movie Star szybko się wy-, wybiła. Na polskim M S P każdy wie, o kogo chodzi. I jego coś tam kolega Leszek też wie, o kogo chodzi. Powiem tylko, że on niech wam się tłumaczy, a ja zacznę to, co mi rozkazano na polecenie. Żegnajcie. Ta ma za to w swym artbooku napisane, że spokojnie środki zostaną zwrócone, a środki to chyba są pieniądze, czyli ona niby napisała, że pieniądze zostaną zwrócone. Ja nie wiem, co mam o tym myśleć. Mm, serio, syn. Oczywiście większość pewnie sobie myśli, że to jest... Znaczy, no też w sumie jestem zdezorientowana w tym momencie. Na początku myślałam, że to po prostu jakaś osoba, która się chce pośmiać, a teraz to jestem zdezorientowana. Nie wiem, po prostu co mam o tym myśleć.
Czy się boję? No może trochę się tak boję. Oczywiście teraz sobie nie powiecie, że jestem nobem, bo wierzę w coś takiego. No ale wiecie. Ja jestem bardzo przewrażliwiona na różne tematy. Mm, I tak. Ja tu niczego nie oceniam. Przeczytałam wam artbooki. Możecie sobie sami wejść i zobaczyć te arty. No i to był taki szybki odcinek, żeby wam to pokazać. I tak dalej. W ogóle mam tutaj um, zrobione zdjęcie. Pani się podpisała. Ładnie to napiszę. Ja, dobra, nie będę się śmiać. Nie, ja po prostu jest, ja jestem zdezorientowana, wy tam piszcie co chcecie. I ten odcinek możliwe, że będzie szybciej. Wiecie co, nawet chyba normalnej miniaturki nie zrobię, tylko od razu taką. Zrobię taką byle jaką. Bo już mi się naprawdę nie chce y, pracować nad tym. Ale dobra. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa.